Zakończył się tydzień modlitwy o jedność chrześcijan, więc o jedności takiej nieoczywistej dzisiaj w kwadransie ku zesłowem. Witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem, w którym będziemy e, mówić o jedności jedności, która jest możliwa e, dzięki duchowi świętemu, jedności, która e, jest w Kościele bardzo dzisiaj potrzebna, i e, myślę, że to jest jeden z takich tematów, który. Często jest dość dużym problemem, bo my nie lubimy, jak ktoś jest inny. My bardzo nie lubimy, jak ktoś robi coś inaczej od nas, bo od razu podejrzewamy, że to jest coś podejrzanego. Także o tym będziemy dzisiaj chcieli powiedzieć. Będę chciał też się z Wami podzielić trochę swoim doświadczeniem, właśnie jedności na różnych płaszczyznach. No i właśnie, pamiętacie bardzo dobrze, pewnie, wydarzenie, chwała mu. Które odbywa się już któryś rok z rzędu, chyba 3 lata są za nami. W tym roku już niedługo Wam powiemy, co się będzie działo. Na spotkaniu patronów dzieliliśmy się z patronami planami na ten rok. Niedługo powiemy Wam też wszystkim. Co, co mamy w planach, co jest przed nami. Ale chciałem Wam też powiedzieć, że od lutego będziemy chcieli dodawać dość regularnie nagrania z Krakowa, żebyśmy mogli też się modlić tymi pięknymi i pieśniami, odnowionymi pieśniami, które były wyśpiewywane też przez chór, przez orkiestrę, przez artystów, ale też tymi długimi blokami modlitewnymi. Naprawdę są piękne, więc czekajcie, bo jest naprawdę na co. No i w kontekście pewnej jedności w ogóle modlitwy o jedność chrześcijan, kwestia chwała mu, całego tego naszego spotkania, wydarzenia. Bardzo mocno się to wszystko łączy, bo też niedawno dowiedzieliśmy się, że chyba w zeszłym roku. Chyba w zeszłym roku wydarzenie Chwała Mu e, przez Polski Episkopat zostało ogłoszone największym ekonomicznym spotkaniem w Polsce. Także dowiedzieliśmy się po czasie, bo nikt nam wcześniej o tym nie powiedział. E, nie przyszedł dyplom z Watykanu. E, także no jest, to, jest to wielkie dzieło, które tworzymy tak naprawdę nie przez jakieś struktury, nie przez e, jakieś wielkie plany i programy, ale tak naprawdę. Przez to, że idziemy w tej fali ducha, która wylewa się w kościele, rozlewa się przez, przez kościół, przechodzi przez kościół, myślę tak, ja, ja to obserwuję od kilkunastu lat i będę Wam też chciał dzisiaj nieco o tym powiedzieć, ale pozwólcie, że zaczniemy od Słowa Bożego i zaczniemy od tego, co mówi nam. Ewangelia według Świętego Łukasza, to będą czytania z dnia dzisiejszego. Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział od pierwszego do czwartego wiersza i później czwarty rozdział od czternastego do dwudziestego pierwszego. Dzisiaj mamy taki fragment Słowa Bożego i chciałbym, byśmy czytali go i zastanawiali się, co Boże chcesz mi powiedzieć dzisiaj o jedności. Co chcesz powiedzieć o jedności wśród chrześcijan, o jedności w kościele? Może jest coś, co Bóg naprawdę chce. E, powiedzieć do naszego serca. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. I potem czwarty rozdział, od 14 do 21 wiersza. Potem powrócił Jezus w mocy ducha do Galilei, a wieść o Nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał, abym ubogim niósł dobrą nowinę, abym więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich, dziś spełniły się te słowa, pisma, któreście słyszeli. Jak ten fragment można interpretować, jak ten fragment można rozumieć w kontekście jedności? Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć nie o jedności, która można było ją nazwać jednością doktrynalną, jednością w stu procentach skupiającą się na, na tym, w co wierzymy jeden do jednego, bo myślę, że od wielu wieków chrześcijanie różnych wyznań, czy patrzymy na, na wschód, na, na to chrześcijaństwo wschodnie, czy bardziej zachodnie, czy na prawosławie, czy na protestantyzm w kontekście kościoła katolickiego, mamy rzeczy, z którymi się zgadzamy i to są fundamentalne kwestie, ale są rzeczy, w których no, nie zgadzamy się do końca. I to są, to są różnice, które mamy. Różnimy się doktryną, czasami pewnymi prawdami wiary. I podejrzewam, że jest to trudne, żeby dojść do takiej jedności, żeby każdy literalnie wierzył jeden do jednego w to samo, ale jest coś, co możemy nazwać ekumenizmem ducha, ekumenizmem, który, czyli takim dążeniem do jedności, które nie jest oparte. Jest oparte oczywiście o główne prawdy wiary, które mamy i o zbawienie, które jest jedynie w imieniu Jezusa, ale um, jest oparte przede wszystkim um, na tym, co, co Duch Boży czyni w nas, czego Duch Boży w nas dokonuje. Papież Franciszek zresztą, um, powołując to ciało do istnienia Haris, o którym może wiecie, um, w pewnym momencie papież Franciszek stwierdził, że, jest, że, że w kościele widać nowy powiew Ducha Świętego, i wiele struktur kościelnych nie jest w stanie dostosować się do tego nowego powiewu, bo już skostniały i zatwardziały się do swoich tylko tutaj racji i swoich granic. I papież Franciszek stworzył ten, to ciało Haris, aby połączyć z powrotem w sposób nawet nieformalny, nie przez jakieś tutaj, nie wiadomo, jakie statuty, chociaż statut Haris swój ma, a tak naprawdę po to, by pokazać, co czyni Duch Święty, co się dzieje w duchu, co duchowo dzisiaj dzieje się w Kościele i co, jak można to spojrzeć z perspektywy całego Kościoła. I Duch Święty. Rozlewa się w bardzo wielu różnych miejscach. Papież nazywa to strumieniem ducha, który, który płynie, i ten strumień ducha rozlewa się i w Kościele Katolickim, i we wspólnotach, w kościołach protestanckich, i we wspólnocie, i w Kościele prawosławnym. Możemy wszędzie zobaczyć, jak ten duch rozlewa się, bo wieje tam, gdzie chce. Tak jak słyszeliśmy podczas liturgii słowa parę dni temu, On wieje tam, gdzie chce. I nikt mu nie będzie mówił, co ma robić, bo on wie, co ma robić. Nawet Kościół nie powie mu, co ma robić. Kościół ma nadążać za tym, co robi Duch Święty. Ale to Duch Święty jest tym, który zawsze dynamicznie robi rzeczy po swojemu. Dlatego mamy z Duchem Świętym często problem. Ale o czym chcę powiedzieć? Że w moim doświadczeniu em, życia w Duchu Świętym naprawdę jest to zachwycające, kiedy spotykam się czasami z ludźmi, których kompletnie nie znam którzy, no nie wiem, nie mam ich skąd znać, no bo jadę gdzieś pierwszy raz na przykład za granicę, kiedy byłem niedawno w Czechach albo na Chorwacji, spotkałem ludzi po raz pierwszy. Byłem w Zagrzebiu, w jednej ze wspólnot, gdzie było 500 młodych osób, które spotykają się od kilkunastu lat na adoracji, na uwielbieniu Pana Boga i na, na dzieleniu się Słowem Bożym. Robią to samo, co my tutaj. I ja wchodząc tam, wiedziałem, że my od razu mamy wspólny język. Oni mi nic nie muszą tłumaczyć, bo ja od razu wiedziałem, że jesteśmy w jednym duchu. To są najlepsze, najwspanialsze relacje, kiedy duch je buduje. Kiedy ty nie musisz opowiadać teraz nie wiadomo ile o sobie, bo ty po jednym zdaniu wiesz, kiedy zaczynasz się z nimi modlić, kiedy zaczynasz śpiewać z nimi pieśni, to od razu wiesz, co się w duchu dzieje. I to jest jedność budowana przez ducha. Ty wiesz, że to są twoi bracia i są twoje siostry. Miałem to samo doświadczenie w Czechach, miałem to samo doświadczenie w Zagrzebiu, miałem to samo do, do, doświadczenie pod Splitem w Katunii na, na rekolekcjach. Ale to samo doświadczenie mam, słuchajcie, z innymi kościołami. Kiedy poznałem pierwszy raz Robiego do Okinsa, tak naprawdę znaliśmy się bardzo długo przez internet. Patrzyłem, co mówi, jak naucza, jak głosi, czego głosi. Kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy na wspólnej modlitwie, ja czułem, że to jest moja rodzina, że to jest mój przyjaciel, z którym rozumiem się bez słów, bo to duch łączy, duch jednoczy, duch sprawia, że, że Ty rozpoznajesz namaszczenie w drugim człowieku. To jest właśnie to, o czym czytamy w tym fragmencie. Jezus Czyta fragment z Izajasza. Duch Pański spoczywa na mnie, bo mnie namaścił i posłał, by mu Bogiem niósł dobrą nowinę, więźniom wolność, niewidomym przejrzenie, ucisnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Kiedy ty wiesz, czym jest Boże namaszczenie, kiedy ty widzisz moc Bożą w swoim życiu, a później patrzysz gdzieś w inne miejsce na mapie i spotykasz człowieka, który niesie tę samą obecność Boga, niesie namaszczenie Boga, namaszczenie Ducha Świętego, i w nim służy, to od razu wiesz, że to jest twój brat. Nie rozpoznajesz tego po denominacji, po rodzaju kościoła, po nie wiadomo jakich rzeczach innych, ważnych, ale innych, ale rozpoznajesz to po działaniu ducha w tym człowieku. I to są momenty, gdzie ja czasami siadałem przy jednym stole i ja wiedziałem, że to jest mój brat. I nie potrzebowałem czytać jego CV. Bo ty w duchu rozpoznajesz rzeczy. Jesteśmy istotami duchowymi. Nie zapominajmy o tym. My na Zachodzie myślimy, że jesteśmy tylko intelektem krążącym kółko. Intelekt to nie wszystko, rozum to nie wszystko. Duch potrafi przeczytać dużo głębiej człowieka. Kiedy Bóg do Ciebie mówi, mówi bardzo często do ducha, i duch potrafi zobaczyć, zrozumieć, pojąć czasami dużo więcej niż intelekt, dlatego święty Paweł często się modli i mówi o tym w swoich listach. Że o takie poznanie się modli, żeby, żebyśmy poznali nie tylko rozumem, ale Jego pokój, Jego objawienie przewyższa rozum, dlatego modli się o ducha objawienia i mądrości, byśmy zrozumieli nie intelektem, ale duchem, co Bóg nam dał. To jest naprawdę ważne. To było to samo doświadczenie, kiedy przyjechał do polski Jeremy Riddle. Zresztą z nim się długo modliłem na YouTubie, ale usiedliśmy przy stole z nim, z jego zespołem i od razu wiedzieliśmy, że jesteśmy po prostu w jednej drużynie. Że jesteśmy ludźmi, którzy będą się od razu rozumieli. Chodzi dzisiaj o jedność ducha, dlatego obchodzimy w Kościele Tydzień Modlitwy o Jedność Chrześcijan. Też uważam, że różnice doktrynalne, teologiczne trzeba zostawić teologom. Nie siedzą przy stole i, i niech debatują, ale my możemy zacząć od rozmowy, od wspólnego posiłku, od wspólnego uwielbienia Pana Jezusa, od wspólnej modlitwy, od, od bycia razem, od lubienia się po prostu. Bo kiedy duch nas łączy, duch często będzie wyprzedzał struktury. To jest tak jak w dziesiątym rozdziale dziejów apostolskich, gdzie Duch Święty wstępuje na Korneliusza, na Dom Pogan. Piotr tego nie ogarnia, bo struktury tego jeszcze nie przewidziały. Ale Duch Święty stąpił, a struktury musiały biec i gonić to, co zrobił Duch Święty. Wielokrotnie to się dzisiaj zdarza. Więc, kochani, bądźmy czujni. Nie oskarżajmy często naszych braci o różne rzeczy, nie skupiajmy się teraz na tym, co nas dzieli. Naprawdę skupiajmy się na tym, jak prowadzi nas Duch Boży, do czego prowadzi nas Duch Boży, jak wiele możemy się od siebie nawzajem nauczyć, jak wiele możemy razem e, wspólnie doświadczyć. Bo kiedy Duch Święty stępuje, on nas będzie łączył. Diabeł jest Ojcem Podziału. Duch Boży jest tym, który nas łączy i jednoczy. Więc tam, gdzie możemy być jedno, bądźmy jedno. To, co możemy robić razem, róbmy razem. Tam, gdzie możemy wspólnie okazywać sobie szacunek nawzajem, mimo różnic, róbmy to. Nie zakłamujmy, że różnic nie ma, różnice są. I krzywdą byłoby twierdzenie, że wszystko jedno, nie wszystko jedno. Ale potrzebujemy dzisiaj naprawdę szukać działania Ducha. Jeśli będziemy skupieni na Duchu Bożym, On nas będzie prowadził swoimi drogami i doprowadzi nas do jedności. Prosimy Cię dzisiaj, Panie o takiego właśnie ducha mądrości i objawienia, byśmy Duchem wiedzieli, i by Twój Kościół Duchem wiedział, gdzie Ty, Panie, nas prowadzisz. Byśmy nie szli dzisiaj jedynie za tym, co logiczne, byśmy nie szli jedynie za tym, co jest rozumowe, ale byśmy poszli za tym, co jest w zgodzie z Twoją wolą i z tym, jak nas prowadzisz. Prosimy Cię, Duchu Święty, obudź nasze serca, by czuły i wiedziały, że Ty jesteś blisko. I że Ty prowadzisz swój kościół tak, jak chcesz, przyjdź, Duchu Święty, niech tak się stanie, w Twoje święte imię. Amen. No, co tu więcej dodawać? Niech tak będzie, bądźmy poddani Duchowi Bożemu. Amen. Widzimy się niedługo na posługach. Myślę, że w środę najbliższą chyba już widzimy się w Warszawie, a później sprawdzajcie w kalendarzu, gdzie się modlimy. Niech Bóg Wam błogosławi. Amen.